Grupa fanów Lecha Poznań zaatakowała w miejskim autobusie mężczyznę noszącego koszulkę z tęczowym paskiem. Ofiara została rozebrana, uderzona i upokorzona. Wszystko działo się na oczach zaskoczonych pasażerów. W tle tej sprawy stoją znane nazwiska ze środowiska stadionowego, pseudonimy, które od lat budziły grozę. dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w jednym z miejskich autobusów rozegrała się scena, która bardziej przypominała uliczny rozbój niż zwykłą przejażdżkę komunikacją. Linia numer sto siedemdziesiąt jeden kursująca z Wildy w stronę centrum zapełniła się pasażerami, wśród których znalazła się kilkuosobowa grupa młodych ludzi. Wyróżniali się z tłumu, zwłaszcza jeden z nich. Szczupły chłopak drobnej postury miał na sobie białą koszulkę z tęczowym paskiem i namalowanym sercem. Nie był to przypadkowy wybór garderoby, tylko świadome pokazanie, kim jest i co reprezentuje. Wsiadł do autobusu ze swoim partnerem i znajomymi, rozgadani, roześmiani, rzucali nazwami seriali z Netflixa, jakby to był zwykły piątkowy wypad. Ale nie każdemu się ten obrazek spodobał. W połowie autobusu siedzieli już dwaj typowi przedstawiciele chuligańskiej ławki, spoceni, ubrani w ciemne bluzy mimo ciepła, kręcili się niespokojnie, jakby tylko czekali na pretekst. Gdy zobaczyli tę koszulkę, zadziałał impuls. Oczy zaiskrzyły im z agresji. Zerwali się z miejsc, ruszyli przez autobus jak dwa wściekłe psy spuszczone z łańcucha. Nikt ich nie zatrzymywał. Podeszli bezpośrednio do chłopaka i jego znajomych. Nie było czasu na pytania. Zaczęło się od krzyków. Padły słowa, których nikt nie powinien słyszeć, a co dopiero znosić na własny temat. Jeden z napastników wrzasnął w twarz chłopakowi, żeby zdejmował tę szmatę, bo inaczej zrobi z nim porządek. W mgnieniu oka pięść znalazła się niebezpiecznie blisko jego twarzy. Wstrzymał oddech. Nie potrafił walczyć, nigdy nie musiał. Miał kruche ciało i w oczach przerażenie. Nie stawiał oporu, próbował się ratować, robił co kazali. Złapał za dolny brzeg koszulki, próbując ją ściągnąć. Ręce mu drżały, w głowie miał tylko jedną myśl, żeby nie oberwać. Ale napastnicy nie zamierzali czekać. W ruch poszły ręce. Szarpali za materiał z brutalną siłą, aż rozdarł się z trzaskiem. Koszulka ugrzęzła na szyi chłopaka, zacisnęła się na gardle jak pętla. Ledwo łapał powietrze. W międzyczasie jeden z nich wyrwał mu z nadgarstka zegarek, błyskawicznie zgarnął go do kieszeni, jakby robił to nie pierwszy raz. Jego partner próbował reagować, rzucał słowa uspokojenia, starał się rozdzielić agresorów. Ale to było jak walenie głową w mur. Drugi z chuliganów odepchnął go ze złością, wyzywając przy tym jeszcze brutalniej. Chwilę później do całej tej bandy dołączył trzeci, postawny, łysy, z rozjuszoną miną. Uderzył otwartą dłonią chłopaka prosto w bok głowy, aż ten zatoczył się i złapał za poręcz. Kazali mu wynosić się z autobusu.
Wysiedli na następnym przystanku. Chłopak był roztrzęsiony, z gołą klatą, obdarty, upokorzony. Wracał do domu z duszą na ramieniu, półnagi, w oczach wstyd i złość. Czuł się jak śmieć, jakby ktoś podeptał mu nie tylko ubranie, ale i godność. Ale to nie był koniec. Tego samego dnia postanowił, że nie zostawi tego tak. Przebrał się, zacisnął zęby i pojechał do centrum, gdzie odbywały się oficjalne uroczystości. W tłumie dostrzegł jednego z oprawców. Bez wahania podszedł do stojących obok policjantów i wskazał go palcem. Bandyta został zatrzymany na miejscu. Kilka dni później sytuacja tylko się pogorszyła. Na Facebooku trafił na profil radykalnej grupy kibiców Lecha Poznań, wildeckich fanatyków. Na zdjęciach rozpoznał swoją koszulkę. Wisiała odwrócona na płocie razem z tęczowymi flagami, które wcześniej zginęły z ulic Poznania. Na kolejnym zdjęciu wszystko płonęło. Ogień zżerał symbol, który dla niego znaczył tożsamość. Dla nich był tylko trofeum. Poznańska policja nie zamierzała odpuścić. W ciągu kilku dni wyłapano wszystkich sprawców. Okazało się, że byli to znani w środowisku chuligani Lecha, ludzie, których twarze i ksywki budziły respekt i strach. Marcin, oznany jako kolejowy, był recydywistą z kartoteką grubą jak cegła. Rozboje, zakazy stadionowe, bijatyki. Dla niego to był chleb powszedni, nie krył się z tym. Drugi to Przemysław M., nazywany Świrkiem, zawodnik M M A, który wytatuował sobie herb Lecha Poznań na piersi, jakby to była świętość. Regularnie bił się na galach slapfightingu, gdzie jedynym celem było uderzanie się po twarzy z otwartej dłoni, aż jeden z zawodników odpadnie. Trzeci, Dawid M., znany jako Malina, to czołowa postać wildeckich fanatyków. Fotografowie uchwycili go dwa lata wcześniej, gdy prowadził kontrmanifestację przeciwko Marszowi Równości. Razem ze swoimi ludźmi nieśli transparenty z hasłami o czystej biało-czerwonej Wildzie, wolnej od P E D, jak to ujęli. Tego typu akcje to była ich specjalność, przemoc pod przykrywką patriotyzmu. Prokuratura działała szybko. Śledztwo zostało zakończone niemal błyskawicznie. Sąd nie miał wątpliwości, że doszło do brutalnego publicznego rozboju o charakterze chuligańskim. Zeznania świadków, nagrania z monitoringu i relacja pokrzywdzonego złożyły się w spójną i przerażającą historię. Wszystko zaczęło się od nienawiści wobec kolorów na koszulce. Kolejowy najpierw kłamał bez mrugnięcia okiem. Mówił, że próbował pomóc, że to ktoś inny napadł, ale gdy pokazano mu nagranie z autobusu, zmienił ton. W sądzie twierdził, że się zagotował, bo chłopak porównał Marsz Równości do pamięci o czerwcu pięćdziesiątego szóstego. Przyznał, że szarpnął za koszulkę, bo chciał wyrzucić go z autobusu, ale zapewniał, że nie miał zamiaru kraść. Sędzia nie kupił tej bajki. M z kolei zasłaniał się amokiem. Mówił, że nic nie pamięta, że coś mu się zaciemniło. Jedyne, co pamiętał, to że koszulka jakoś znalazła się w jego rękach. Zegarek też miał przy sobie, ale nie miał pojęcia skąd. Twierdził, że zorientował się dopiero, gdy był już w domu.
Dawid M., człowiek o ostrych rysach twarzy i surowym spojrzeniu, tłumaczył później, że podszedł do pokrzywdzonego jedynie dlatego, iż zarejestrował hałas. Dźwięki, które według niego brzmiały jak zamieszanie, przyciągnęły jego uwagę w ciasnym wnętrzu autobusu. Mężczyzna, którego dotyczyła ta sytuacja, był już wtedy bez koszulki. Stojąc pośród poruszonych pasażerów, M postanowił zadziałać, jak twierdził, w duchu uspokojenia sytuacji. Uderzył chłopaka w głowę otwartą dłonią, przekonując, że był to gest, który miał za zadanie zasugerować mu, by opuścił pojazd, zanim sprawy przybiorą gorszy obrót. Uważał, że działał prewencyjnie, że chciał ugasić konflikt, a nie go rozniecać. Próbował zbudować obraz interwencji, nie napaści, wskazując, że jego cios nie miał charakteru czysto agresywnego. To nie było, jak mówił, uderzenie dla uderzenia. Sąd jednak nie dał się przekonać tym wyjaśnieniom. Zgromadzone dowody oraz sposób, w jaki M relacjonował zajście, wzbudziły poważne wątpliwości co do szczerości jego słów. W ocenie sądu nie różnił się on w swoim zachowaniu od reszty oskarżonych, a jego opowieść była próbą umniejszenia roli, jaką odegrał w brutalnym incydencie. Sędzia stwierdził jasno, że wszystkie tłumaczenia napastników są mało wiarygodne i mają na celu jedynie złagodzenie odpowiedzialności. Zgromadzony materiał dowodowy był jednoznaczny. Ustalono, że cała trójka doskonale się znała. Nie byli przypadkowymi ludźmi, którzy spotkali się akurat w tym autobusie. Stanowili grupę, która działała razem, z porozumieniem i wspólnym celem. Po pobiciu ofiary nie okazali ani krzty skruchy. Wręcz przeciwnie, w opinii sądu ich zachowanie świadczyło o satysfakcji. Zaraz po incydencie rozmawiali, śmiali się, wymieniali uwagi, jakby właśnie wrócili z jakiegoś wspólnego treningu, a nie z aktu agresji. Pokazali w ten sposób, że nie traktowali zdarzenia jako czegoś złego. Sąd uznał to za szczególnie niepokojące. Wyroki, które zapadły, nie były przypadkowe. Kolejowy został skazany na trzy lata i sześć miesięcy więzienia. Przemysław M. usłyszał wyrok trzech lat pozbawienia wolności. Dawid M., który nie uczestniczył bezpośrednio w zrywaniu koszulki ani kradzieży zegarka, ale uderzył ofiarę i wypowiadał groźby, otrzymał karę roku i czterech miesięcy więzienia. Sąd uznał, że jego udział, choć innego rodzaju, nie był mniej szkodliwy. W uzasadnieniu wyroku padły słowa, które jasno oddawały powagę sytuacji. Zaznaczono, że przestępstwa tego rodzaju są realnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa społecznego i charakteryzują się wysokim poziomem szkodliwości. Zdarzenie miało miejsce w przestrzeni publicznej, w miejskim autobusie, w biały dzień, a ofiara była bezbronna i pozbawiona możliwości skutecznej obrony. Zdaniem sądu jedyną formą zadośćuczynienia poczuciu sprawiedliwości społecznej może być surowa kara, która wyznaczy granice tolerancji dla takich zachowań. Obrońcy oskarżonych nie zamierzali pogodzić się z wyrokiem. Złożyli apelację, argumentując, że sąd pierwszej instancji zbyt surowo ocenił całą sprawę. Według nich rozbój miał charakter incydentalny, ograniczonym nasileniu przemocy. Adwokat reprezentujący zarówno Świrka, jak i Malinę próbował przekonać sąd, że przemoc użyta w autobusie nie była dotkliwa, a jej natężenie niskie. Podkreślał, że ofiara nie doznała poważnych obrażeń, jedynie drobnych otarć naskórka, które mogły powstać w wyniku zrywania koszulki. Dodał również, że wartość skradzionych przedmiotów była niewielka. Zegarek, który znalazł się później w kieszeni jednego z oskarżonych, był tani i nie miał większego znaczenia materialnego. Według obrony kradzież nie była zaplanowana. Zegarek po prostu zsunął się z nadgarstka ofiary podczas szarpaniny, a oskarżeni jedynie go przywłaszczyli, nie zaś ukradli z premedytacją. Obrona Świrka zaznaczyła, że uderzył on otwartą dłonią, nie pięścią, a więc siła ciosu była znacznie mniejsza. W ich ocenie trudno było mówić o brutalności. Zaskakujące stanowisko w tej sprawie zajął także pełnomocnik pokrzywdzonego. Podczas rozprawy apelacyjnej wyraził opinię zgodną z obrońcami. Jego zdaniem wyrok był zbyt surowy. Przekazał sądowi, że jego klient nie oczekuje wieloletniego więzienia dla sprawców. Według niego oskarżeni zachowali się nierozsądnie, może nawet głupio, ale kara, która ich spotkała, była zbyt daleko idąca. Wyraził przekonanie, że utrzymywanie ich przez trzy lata w zakładzie karnym na koszt państwa nie służy ani ofierze, ani społeczeństwu. Podkreślił przy tym, że oskarżeni przeprosili jego klienta i zaproponowali wypłatę zadośćuczynienia. Co więcej, część tej kwoty, konkretnie tysiąc złotych, została już przekazana. Adwokat zauważył, że większy sens miałoby umożliwienie sprawcom pracy zarobkowej i realnego naprawienia wyrządzonych szkód. Zasugerował więc zmianę wyroku na karę półtora roku pozbawienia wolności z możliwością odbycia jej w systemie dozoru elektronicznego. Taki model kary, polegający na przebywaniu w domu z nadajnikiem przy nodze, jego zdaniem przynosi lepsze efekty niż klasyczne więzienie. Rzadko zdarza się, by ofiara przestępstwa samodzielnie domagała się łagodniejszego traktowania sprawców. Jednak mimo tej nietypowej inicjatywy, sędziowie drugiej instancji nie dali się przekonać do istotnego złagodzenia wyroku. Uznali, że społeczne znaczenie sprawy wymaga jednoznacznego sygnału. Wyrok został tylko nieznacznie zmieniony. Kolejowemu skrócono karę z trzech i pół roku do trzech lat i czterech miesięcy. Uzasadniono to korektą wyceny zegarka, który okazał się wart mniej niż pierwotnie sądzono. Po zatrzymaniu zarówno kolejowy, jak i Świrek spędzili cztery miesiące w areszcie tymczasowym. Teraz będą musieli dokończyć odsiadkę zgodnie z wyrokiem. Dawid M., który nie przebywał wcześniej w areszcie, musi odsiedzieć całą zasądzoną karę. Na rozprawie apelacyjnej nie pojawił się kolejowy. Przemysław M. przemówił przed sądem, wyrażając skruchę. Przeprosił za swoje zachowanie, przyznał, że żałuje tego, co się wydarzyło i że czuje się źle z tym, iż ktoś przez jego działania ucierpiał. M. również zabrał głos. Stwierdził, że doszło do występku, który z jego perspektywy przybrał nieproporcjonalnie duże rozmiary. Uznał, że cała sytuacja została nadmiernie rozdmuchana. Ostatecznie wyrok stał się prawomocny.
Trzech mężczyzn należących do środowiska chuliganów wildeckich fanatyków usłyszało wyroki, które miały być nie tylko karą za ich czyny, ale i ostrzeżeniem dla innych. W przestrzeni publicznej nie ma miejsca na brutalność, pogardę i przemoc wobec słabszych.